Co? Nie wiem, czy ktoś się spodziewał, ale dwa razy już nagrałem ten sam film. I tak zajęło mi to aż 20 minut. 20! 20 minut. A naszym celem jest 100K bambusów in 100 day Minecraft. Jakby co, jestem noobem w Minecraft, więc proszę mnie nie wyzywać, ok? Dobra, mówcie, że jestem noobem w Minecraft. Ok? Ok. Rozumiemy się. Dobra, to na początku sobie zrobimy. Nie, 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 nie. Oczywiście gramy. Normalnie. Pół. <gasps> Sawanna! Wioska tam jest, wioska, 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 a i intro. Zapomniałem, intro jeszcze potrzebne. No to
Why you still looking at me? Why you looking at me?
Ja jestem już po intro, jesteśmy, jeszcze muzyka jest głośna jak diabli, ale to się zmieni. Ok, skaczemy sobie po drzewach. Skaczemy. Zmarnowaliśmy sobie już 3 serduszka. Biegniemy szybko. Świnia! No, masz szczęście dziś. <clears throat> Wiz, Boże. Co ty O! O! Co to tutaj robi? Dlaczego tu są gold nuggety? Ja naprawdę nic nie dodawałam, widzowie, więc proszę. Coś się tu stało? Kto mi tu dodał gold nuggety? Witaj. Nie mam ciebie czym zabić, więc jeszcze masz życie, ale życie ci jeszcze nie daru. Nie, nie, nie. Albo? Empty mob za 7 emeraldów, wolę cię już okraść. <laughs> I co, zaoszczędziłem już, nie wiem, z kilkanaście. 7 razy 6.
Nie wiem, nie wiem, dobra. <gasps> Kowal, kowal. Boże, to jest domek kowala. Ale gdzie jest skrzynka? <gasps> Kowal, kowal. O, trafiłem, jestem Dream. Naprawdę dlatego nie lubię wiosek sawannowych. Co to ma być? Nie dość, że dostaję gold nuggety, nie wiem dlaczego, to jeszcze proszę bardzo, woda zgliczowana. Może zostawię to bez komentarza. Chyba lepiej, żebym zostawił to bez komentarza. To może też zostawię bez komentarza. Chociaż ta woda nie jest zniszczona. To też zostawię bez komentarza. Jesteś dzieckiem, więc nie jesteś mi potrzebny. Modlimy się, żebyś ty miał dobre oferty. Nie, no. No i co ja zrobiłem? Podniosłem sobie ceny, bo co? Nieźle, Simon. Rób takich akcji więcej, to jeszcze może dostaniesz Nagrodę Nobla za bezsensowne craftingi na przykład. No. Nie ten przycisk. Ok, jup, bum, no. No i co ja tam? <laughs> I co, no i co, no co, no co, no co? Nie popełnię już więcej błędu ze scho.
Of things we know.
Jak spadniesz z wysoko... Yeah, baby. Mamy to je... Boże. Co to kurczę ma być? Co to za jedzenie po... O, jak jest drugi to F3 plus H. Oj, proszę bardzo. No, breda to dużo, dużo mam. Zabiorę te dwa craftingi, bo zawsze się przydadzą. Nie wiem po co aż dwa, ale... Po co ja zabieram ten crafting, jak jeszcze mam coś skraftować? Watera. I nic więcej. Dobra, jedzenia mam. <clears throat> O! Dobra. Odgliczujemy. Odgliczujemy. Co się stało? Dobra, to odgliczujemy tą wodę. Wytnę, przetnę wam, zobaczymy, czy naprawdę to jest tak się zmieniło. Coś tam co próbuję zrobić, bo jeszcze... O! I pokażę wam water skilla na replayu. Water skill. Dobra. Uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy. Dobra. Speedrun. Yes, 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 yes. Ulubiony teren zabaw. Pa, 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 ra, ra, pa, pa, ra, piu. To nie jest tak, że ja już znów straciłem HP. I to nie tak, że ja znów straciłem znowu w głupi sposób HP. Uciekam jak najdalej, bo pustynia się zaczyna tu już. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie, no nie lecimy, lecimy, lecimy. <clears throat> Aha, nie zabrałem żadnego łóżka stamtąd. Fajnie. No dobra. Uwaga, challenge bez łóżek. No łóżko challenge. Tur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 u. Wee. Wee. Super. Chodź tu. <clears throat> Darmowa baranina. Tak, super. Co? Jakby mnie podniósł i bym uciekł stąd. O, cię chłopie. Dobra. Podbudujemy się wiaderkiem wody. I uciekamy, uciekajmy, uciekaj. Nie, nie, nie. Spadaj. Nie ma tu wejścia. O, nie ma wejścia. Ja tu rządzę, bo... Nara. Ciebie tu nie ma. Naprawdę nie ma i mnie też. O. O, widzisz? Nie jestem ślepy czy jeden? Jeden, Boże, ja się bałem, że już popatrzyłem mu w oczy. Ta. Ale położyłem crafting. Ale muszę wrócić jej tak po drewno. Super! Wow, wow, wow. Ha, dobrze biegłem. Nie, nie, au, au. Au. Au.
Craftujemy bota, a crafting zostaje. O, crafting. Ogórek, odpływam od ciebie. Pa, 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 na, na, ra, na, ra, na, ra. Horse. Wow, wow, chłopie. Chyba mamo. A może tak zlutować? Tylko się może na początku jak debil, jak normalny gracz Minecrafta prześpię. <clears throat> Co to by... O, o. Nie ma tu mnie. Jakby co to kurde mnie nie ma. Nie ma mnie. Okej. Walk do... Bonemeal. Boemeal. Bonemeal. <clears throat> Pająk, gdzie nie jesteś friendly. Pillagersy są gdzie nie friendly. Ale tyle też mają takiego jak szkielet. Mogę uciekać, mogę uciekać. Jak teraz nie zabiję Water Skilla, to umieram. Jest, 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 jest! Yo! Do widzenia! Sayonara! Yo! Nara, zostaliście okradzeni. Ha, ha, ha. Albo chyba zmienię nazwę świata. Będzie to po prostu survival. <clears throat> Ok, day 1. Dobra, teraz statystyki, itemy. Czy ktoś tu widzi? Aha, tak. Właśnie. Nie zebrałem ani jednego bambu.
Tak, nie zebrałem ani jednego bambusa. Bo się nie pokazuje. Piu, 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 piu. Nie no, te goat horny są super. Poczekaj, poczekaj. Zobaczcie, tu zobaczcie. Dobra widzowie, myślę... <laughs> Hech. To ma 17 minut, dobra. Pół, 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 pół. Mamy wioskę! O, przestraszyli. O, widzicie, jestem straszycielem. Czy będzie kowal? To jest najważniejsze pytanie. Jak to, a chciałem sobie 15 minut, co zrobić? A później napiszę na pewno edycji, ile tam na pewno siedziałem, no. Ja będę tak nie będę dzisiaj. I to jest tak, że jak dzisiaj, jak w tym samym dniu nie zrobię edycji, to ja tego nie puszczę. Ja to rzucam i tyle. Mówię do widzenia, powiem takie. To będzie jedna część, to będzie cała seria, jak spędzam 100 dni, jako aby zebrać 100K bambusów. Uf. A. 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 Okej. Oczywiście seria będzie kontynuowana, jak będziecie chcieli, a ja już tak bezimiennego przedłużenia zakończę odcinek, bo mi się tego już nie chce nagrywać. Nara!
To see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again.